Michał Ruciak. Biało-czerwoni przegrali 2-3 ze Słowenią. Mieliście bardzo gorzkie miny, no ale sprawa awansu jest jeszcze w waszych rękach.
Tak, no w sprawie awansu praktycznie się tutaj no, nic nie zmienia. Trzeba jutro i pojutrze wygrać i nie będzie ten mecz jakby miał znaczenia. To wiadomo, że no, każdy tutaj chciał wygrać, troszeczkę się nie udało po dwóch setach. To nasza gra troszeczkę siadła i tak się niekiedy zdarza.
Na wczesnym etapie budowy drużyny takie sytuacje zdarzają się jeszcze częściej.
Tak, na pewno, wiadomo, jesteśmy krótko ze sobą, ten okres jakby przygotowawczy, którego praktycznie nie było, także wszystko z marszu i być może właśnie to jest jakaś tam, nie chcę powiedzieć, że przyczyna, no takie sytuacje się zdarzają.
Na pewno w tym sezonie obejrzymy jeszcze mecze biało-czerwonych o dużo wyższym poziomie i dużo ciekawsze dla kibiców.
A jestem przekonany o tym, że ta gra będzie cały czas coraz lepsza.